Cześć! Niech was Bóg błogosławi. Katedra Wrocławska Świętego Jana Chrzciciela. Maryjo, Królowo Pokoju, módl się za nami. Wrocław około 18. Trzeba sobie przypomnieć, że objawienie otrzymywane przez Wasulę nie jest wyłącznie albo głównie dla jej własnej korzyści, bo Bóg chce, byśmy wszyscy zrozumieli, jak bardzo On kocha każdego z nas. Chce, abyśmy pojęli, że On jest naszym boskim towarzyszem. Tę właśnie miłość Bożą powinniśmy najpierw zrozumieć, jeśli pragniemy uchwycić istotę tego orędzia.